Agnieszka Gozdyra, witam Państwa i zapraszam na program Tak czy Nie, jak zwykle w Polsat News o stałej porze. A dzisiaj mówimy o tym, czy wyborcy, młodzi wyborcy dali się nabrać, czy wręcz przeciwnie, świadomie zagłosowali na Nową Prawicę i Janusza Korwin-Mikkego. W studiu jedyny na razie poseł tej partii, Przemysław Wipler. Panie pośle, gdzie pan ma muszkę?
Dobry wieczór.
Myślałam, że pan będzie przebrany za prezesa znowu.
Powiem szczerze, powiem szczerze, z sympatii dla pani redaktor i dla tej konwencji myślałem o tym, żeby założyć muszkę, ale moja żona uważa, że dużo lepiej wygląda w krawacie.
Że przystojnie jednak w krawacie, rozumiem.
Tak, i każdy ma swój własny styl.
Mhm.
Ja, gdy był finisz kampanii wyborczej w ramach takiego twardego solidaryzmu, wiele osób na wybory szło w muszkach, w komisjach wyborczych siedziało w muszkach. I to jest taki symbol, sprzedaż muszek i sprzedawcy muszek powinni być naszym żelaznym elektoratem, bo wiele, <laughs> wiele nam zawdzięczają.
Dobra, a teraz wraca krawat. Dobrze, a czy ja dobrze powiedziałam, że jedyny na razie poseł tej partii?
Tak, jedyny na razie, ponieważ będziemy mieć wielu posłów po wyborach, a być może jeszcze przed wyborami e, ta liczba wzrośnie.
Armand Ryfiński, poseł twojego ruchu.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie pośle. Dobrze, to za chwilę o tym, dlaczego dwudziestolatkowie wybrali ponad siedemdziesięcioletniego, nie wymawiamy wieku, ale to jest fenomen, proszę państwa, dlatego o tym mówimy, Janusza Korwin-Mikkego. Oszuka ich czy spełni obietnicę? Zobaczmy felieton Mateusza Dopierały.
W sztabie Nowej Prawicy świętowano po królewsku. To pierwszy sukces od ponad dwudziestu lat. Do Brukseli pojedzie czterech europosłów Kongresu.
Polska potrzebuje zmiany prawdziwej, nie zmiany pana Tuska na Kaczyńskiego albo odwrotnie, tylko zmiany ustroju.
Powodem srogiej przegranej, a raczej powodami. To choćby brak konsekwencji czy sojusz z postkomunistami. Korwin sprzątnął Palikotowi najmłodszy elektorat, aż jedną piątą i stał się w tej grupie liderem, jak cztery lata temu Janusz Palikot. Korwin-Mikke do swoich poglądów przekonywał aż dwadzieścia jeden lat.
To jest kwestia, bym powiedział tak, zabetonowania polskiej sceny politycznej między Tuskiem a Kaczyńskim. Czyli tych dwóch Breżniewów polskiej polityki, tych dwóch niewymiennych liderów i dwie ich stworzone przez nich partie powodują, że w systemie musi dojść do patologii.
Przekonanie do antysystemowych poglądów Korwina ludzi w przedziale od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat nie było dużym wyzwaniem. Sam prezes chwali się, że w liceach ma poparcie od czterdziestu do nawet siedemdziesięciu procent. Co więcej, Nowa Prawica przekonuje, że co miesiąc będzie przybywało wyborców, którzy skończyli osiemnaście lat.
Oni nie mają żadnych obciążeń związanych z komuną. Nie mają żadnych przyzwyczajeń, że im się należy. Oni na słowo nam się należy, to reagują śmiechem. Im się nie należy. Oni wiedzą, że oni muszą pracować, tylko chcą, żeby rząd nie przeszkadzał im pracować.
Tezy Korwina mogą się pomagać, podobać ludziom, którzy lubią spędzać czas na ławce pijąc piwo. Więc to pewnie nie są studenci ani młodzi biznesmeni.
Nowa Polska Partia w Parlamencie Europejskim dla politycznych oponentów wydaje się tylko chwilową przygodą.
To jest bardzo silna fala Antyunijna, wroga wobec Unii, to jest w Polsce PiS i Korwin, ale myśmy to te pomyje antyeuropejskie zatrzymali.
Ci wyborcy, którzy są antysystemowi, którzy sprzeciwiają się w ogóle wszystkiemu, a właśnie Korwin-Mikke takie skrajne poglądy cały czas głosił, że oni od Janusza Palikota przesuwają się w jego kierunku.
Pytanie, co tak naprawdę podoba się młodym wyborcom? Showmeństwo i indywidualność Korwin-Mikkego czy program partii?
Zaraz sobie odpowiemy na to pytanie. Jak zwykle w tym programie panowie dyskutują, państwo komentują. Jesteśmy na Twitterze i na Facebooku. Nasz fanpage państwo widzą. Dziękujemy za nowe polubienia. W ostatnim czasie rzeczywiście jest tego coraz więcej, z czego się cieszymy. Pytamy, czy nowa siła w polityce, w tym, jak to państwo mówią, mainstreamie, głównym nurcie, poprawi sytuację w Polsce. Panie pośle, pan dzisiaj, bo u was jest teraz taki czas podsumowań, bicia się w piersi i szukania przyczyn. Ja się nie dziwię wcale. Pan pisze tak: lepiej zgubić z Palikotem, niż z Tuskiem, Kaczyńskim czy Piechocińskim znaleźć. A z Korwinem?
Zdecydowanie tak.
Bo niektórzy chyba chcą znaleźć z Korwinem.
Nie no, Korwin, Korwin, Korwin to jest ekscentryk, to
Co pan o tym sądzi?
<laughs> Kto to powiedział?
jest, to jest człowiek, <laughs> ale to już taki skrajny ekscentryk, to jest człowiek, który no, opowiada bzdury, często zaprzecza sam sobie, ale jest fascynujący.
A największa bzdura, dobrze, a największa bzdura to jest dla pana jaka?
O rany, no przecież mówił na przykład w debatach, że Polska powinna opierać swoją gospodarkę na imporcie, że właśnie o to chodzi, żeby jak najwięcej importować.
Absolutnie nie.
No ja panu prześlę linka, jak pan ma życzenie do takiej debaty, że uzasadniał, że właśnie import to jest podstawa, bo przecież jak się dużo importuje, no to znaczy, że się ma e, dużo pieniędzy, prawda? Czyli e, to świadczy o zamożności społeczeństwa, jak się dużo importuje. No więc on masę tego typu bredni powtarza, no nie mówiąc już o tym skrajnym szowinizmie i, i pogardzie dla osób niepełnosprawnych, których no jest ile w Polsce, panie Przemysławie, ile jest osób niepełnosprawnych w Polsce?
To zależy, w jakiej grupie niepełnosprawności.
W ogóle w Polsce, w Polsce, wszystkich niepełnosprawnych.
Kilkaset tysięcy. Niedawno to przerabialiśmy w kwestii opieki nad dziećmi i rodzicami niepełnosprawnymi.
No to, to troszkę się pan, to troszkę się pan pomylił. Niewiele, co prawda, bo cztery miliony siedemset tysięcy blisko, więc się pan dziesięciokrotnie pomylił. I to są właśnie ta nieznajomość w ogóle podstaw demografii, podstaw ekonomii przez Korwina-Mikke, który mówi, że parytet spowoduje, że nie będzie można wybrać do Sejmu samych mężczyzn. No znowu nieznajomość ordynacji wyborczej, bo przecież nawet gdyby był parytet, to miejsc na listach wyborczych jest dwa razy więcej w każdym okręgu niż mandatów, więc nawet jakby było pół na pół kobiet z mężczyznami na listach, to można samych mężczyzn wybrać do Sejmu.
Panie pośle,
No Korwin-Mikke takich bzdur to można by książki pisać i każdy na korwinizm chorował. Ja osobiście też chorowałem w latach dziewięćdziesiątych na ten korwinizm, z tym, że u mnie to około dwóch miesięcy ta fascynacja trwała. Czym bardziej się człowiek wsłuchuje w to, co ten człowiek mówi, Oczywiście nie, wyleczyli mnie po kolei wielu liderów, jeszcze o Januszu Palikocie nie słyszałem, po kolei za, za, zawiodłem się na, na, na Platformie, zawiodłem się na S L D, na innych jeszcze ugrupowaniach i też Wielokrotnie głosowałem przeciw czemuś, nie za czymś, tylko przeciw czemuś.
i wyleczył pana Janusz Palikot. Mhm.
I myślę, że młodzi, zbuntowani ludzie, którzy nie wnikają specjalnie w program, działają na emocjach i po prostu pokazują środkowy palec politykom i dlatego wybierają e, Korwina-Mikke.
A pan Wipler chorował na korwinizm, potem ozdrowiał, Jarosław Kaczyński po drodze go leczył i znów pan zachorował. Co się stało, panie pośle?
Pani redaktor, my, całe moje pokolenie, pokolenie ludzi, którzy mają poglądy konserwatywne i liberalne, wolnościowe, nie miało swojej formacji. I my e, próbowaliśmy zrywów kolejnych z Januszem Korwinem-Mikke.
Ale miał pan formację, Janusz Korwin-Mikke funkcjonował poza polityką.
Pani, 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 pani redaktor, w pewnym momencie zwyciężało przekonanie, że z naszymi poglądami, z naszym programem nie jesteśmy w stanie dotrzeć do wyborców, ale bardzo wiele się zmieniło. To, co się zmieniło, to jest rewolucja społeczna, jaką dają media społecznościowe i to, że my jesteśmy w stanie bez pośrednictwa mniej lub bardziej rzetelnych mediów, dziennikarzy, którzy mają również, mówię, media, swoje sympatie, mają swoje interesy. My zaczęliśmy się komunikować sami z sobą bez żadnego pośrednictwa, używając portali społecznościowych i dzięki temu, dzięki tej rewolucji technologicznej jest tak, że jest możliwość zobaczenia całych wypowiedzi prezesa Janusza Korwin-Mikkego.
Okej. Mówi pan, że rośnie społeczeństwo obywatelskie młode w internecie. Pan Karol pisze do nas, korzystając z tego nośnika, z Twittera.
Oczywiście, że tak.
Młodzi raczej nieświadomie wybrali nową prawicę, oni chcą prywatnej szkoły, służby zdrowia, a za to trzeba będzie zapłacić. No trzeba będzie.
Tak, ponieważ i będzie nas na to stać, ponieważ w chwili obecnej i tak płacimy za szkołę, tylko po drodze płacimy państwu za obsługę tego, bo to przecież państwo nie ma żadnych swoich własnych pieniędzy, to ma pieniądze nam zabrane z podatków, zabiera nam pieniądze, później przy okazji utrzymuje urzędników samorządowych, bo im podlegają szkoły, u, urzędników z kuratorium, kilkaset osób.
Skąd? I co pan zrobi z tymi urzędnikami?
Pani redaktor, ci ludzie będą musieli znaleźć pracę na wolnym rynku, gdy wprowadzimy mechanizmy wolnościowe i pozwolimy, pozwolimy, będą pracowali, będą ciężko pracowali, generując, państwo nie ma obowiązku tworzenia za pieniądze zabrane podatnikom, innym obywatelom miejsc pracy, ponieważ to jest system klientelizmu, który zniszczył pierwszą Rzeczpospolitą.
Kim będą? Kim będą, panie pośle?
Ten system sprawia, że Platforma ma cały czas i P S L tak dobry wynik, bo jest milion siedemset tysięcy osób pracujących w budżetówce i ci ludzie nad reprezentację mają przy tak niskiej frekwencji jak ta, zarazem ze swoimi rodzinami idą i głosują, ponieważ mają takie interesy. Paweł Kukiz opowiadał mi o swojej rozmowie kiedyś z Pawłem Grasiem, jemu i się zapytał Gra, Grasia: Paweł, jak to się stało, że stworzyliście sto pięćdziesiąt tysięcy nowych miejsc pracy w administracji? On mówi do niego: Paweł, ale to jest sześćset tysięcy nowych wyborców. I ta logika, logika biurokratyczna, w ramach której politycy, urzędnicy za nasze pieniądze całkiem nieźle się bawią, dają zlecenia publiczne swoim kolegom, e, później dostają w zamian zegarki. To jest system, przeciw któremu młode pokolenie się buntuje i wybiera nową prawicę, program wolnościowy.
Panie pośle.
No proste, puste, demagogiczne hasła, które oczywiście są chwytliwe, no bo kto Każdy, kto się zderzył z aparatem, z administracją i miesiącami załatwiał jakąś prostą sprawę, oczywiście jest niezadowolony i to też jest jeden z naszych postulatów, żeby administrację...
Ale bon edukacyjny to nie ma w ogóle populizmu, proszę bardzo.
Ale ja panu nie przerwałem, ale ja panu nie przerwałem, ja panu nie przerwałem. Więc każdy, w naszym programie też się znalazły te zapisy dotyczące ograniczenia biurokracji, firmy na próbę, uproszczenia prawa, zmniejszenia liczby przepisów, kar, represji. Natomiast jak słyszę, że, że Polska ma być oparta na, na sile roboczej i, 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 i tylko i wyłącznie na, na jakiejś pracy stricte fizycznej, no to tutaj zaprzeczamy temu skokowi technologicznemu, bo jednak...
Ale proszę, nic takiego nie powiedziałem. Nic takiego nie powiedziałem.
Znaczy, no z tego, co pan mówi, że jeżeli pan chce w, w, w dzisiejszej sytuacji, gdybyście objęli władzę, co jest oczywiście typową e, utopią, e, zwolnili, nie wiem, siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent urzędników, doprowadzili, doprowadzilibyście do totalnego paraliżu, do katastrofy tego kraju.
Tydzień temu utopią było, że przejdziemy próg.
Tak samo taka demagogia, że państwo nam zabiera i teraz każdy z rodziców ma decydować, czy w ogóle posłać dziecko do szkoły, czy nie posłać. I według Korwina Mikke rodzic jest właścicielem dziecka i może z nim robić, co chce. No to, no to są, to, to są, to są, to są, to są, to są, to są naprawdę takie średniowieczne, bym powiedział, poglądy, ale oczywiście zbuntowani ludzie i ja tej, tej euforii to zupełnie nie rozumiem, bo oczywiście no można się cieszyć, że, że Janusz Korwin-Mikke będzie w Europarlamencie, no ale z czego tutaj się cieszyć?
A pana zdaniem urzędnicy, politycy są właścicielami naszych dzieci.
No z tego, że dwadzieścia trzy miliony ludzi pokazało środkowy palec politykom, między innymi Korwinowi Mikke też, bo przecież on od dwudziestu kilku lat jest politykiem, czy od trzydziestu blisko, więc, więc z czego tutaj się cieszyć? dwadzieścia trzy miliony osób nie poszło w ogóle na wybory. Jakie społeczeństwo obywatelskie? Jeżeli przed tą debatą ja powiem panu, jaki będzie tytuł pod filmem, który będzie z tej debaty, że z, zmasakrował lewaka.
Przemysław Wipler zmasakrował lewaka.
No więc to jest pokazane, że ci ludzie są zaprogramowani, są,
<laughs> I, i dwieście tysięcy osób to zobaczy i będą lajkować i
Okej, okej.
są, są
udostępniać.
No dobrze, ale pan się z tego
Bo
zaprogramowani i, i
cieszy.
ja powiem,
hejtują, hejtują na hejcie.
Ale nie,
ja powiem,
Tu nie ma społeczeństwa obywatelskiego, to jest hejt.
stop, bo, bo pan się z tego cieszy. Czy pana cieszy rzeczywiście jest jakaś bezrefleksyjność w tym, tak?
Zupełnie,
ja powiem,
Jest.
bezmyślność całkowita, bezrozumność.
ale ja powiem, ale, ale, ale ja powiem właśnie, będzie wypunktowane, jak pan bardzo nie rozumie, jak działa społeczeństwo, gospodarka w dwudziestym pierwszym wieku. Ludzie, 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 którzy, ludzie, którzy są liderami nowej prawicy, są bardzo często informatycy.
Nie, nie, ja już naczytałem się komentarzy pana Korwina, zwolenników.
To są ludzie wolnych zawodów, dlatego właśnie ta siła w internecie. Ci ludzie, którzy nas popierają, ci ludzie rozumieją, że nie ma w gospodarce i w społeczeństwie gry o sumie zerowej. I jeżeli te pieniądze nie zostaną nam zabrane w podatkach, to my będziemy mogli je wydać, my będziemy mogli je zainwestować. Ludzie będą chętniej budować firmy, bo będą mieli z czego w chwili obecnej, jeżeli...
Z rozmów
Jeżeli ktoś ma pensję minimalną tysiąc sześćset osiemdziesiąt na umowie, to swojego pracodawcę kosztuje ponad dwa tysiące złotych, a na rękę mu zostaje tylko tysiąc dwieście dwadzieścia cztery złote. I jeżeli ktoś z dwóch tysięcy ponad mu zostaje tylko tysiąc dwieście złotych, z tego zapłaci efektywnej stawki V A T siedemnaście procent, to mu zostaje tysiąc złotych na rękę i ten człowiek się buntuje. On chce, żeby mu nie pomagać, ale by mu nie zabierać i to jest nasz program i tym się różnimy od ruchu Palikota.
Panie pośle, faktem jest to, że państwo y, fatalnie Rządzi się naszymi pieniędzmi, że ściągalność podatków i tak jest kiepska, że nie wiadomo, co się z tymi pieniędzmi dzieje i że one nie są wydawane tak, jakbyśmy chcieli. Tak?
No oczywiście to też jest w naszym programie. Obniżenie podatków, uproszczenie podatków, z, z, całkowita tak, całkowite zniesienie składki na ZUS, ale nie tak jak proponuje Janusz Korwin-Mikke, żeby zlikwidować składkę na ZUS i żeby ludzie nie mieli emerytury w ogóle.
trzy razy dziewiętnaście.
Nie, tylko my jesteśmy, tylko my jesteśmy za emeryturą obywatelską, czyli każdy po osiągnięciu wieku emerytalnego otrzyma taką samą, czy był sędzią, czy prokuratorem, czy był robotnikiem, czy nawet nie pracował przez długi czas, otrzyma na stare lata godziwe wynagrodzenie z budżetu państwa, bo dzisiaj tak budżet państwa blisko sto miliardów złotych na ZUS i KRUS do składek dopłaca do naszych emerytur.
Ale my tego absolutnie nie proponujemy.
emerytur. W związku z tym to jest, to jest oczywiste. Natomiast tutaj, tutaj ja rozmawiałem, ja rozmawiałem, ja rozmawiałem z, z fanatykami Janusza Korwina-Mikke i oni właśnie mają bardzo mały zasób wiedzy.
Pan wie, kto wymyślił emeryturę obywatelską w Polsce?
To jest tylko taka powierzchowna wiedza hasłowa i na pytania, i później na proste pytania nie potrafią odpowiedzieć.
A pan wie, kto wymyślił emeryturę obywatelską, kto ją wprowadził do debaty politycznej w Polsce?
Oni na przykład twierdzą, że jeżeli ktoś nie pracuje, to jemu się nic nie należy, bo nie powinien mieć wtedy ani tego bonu, prawda, zdrowotnego, ani na szkołę, ani na nic.
Podpisze się pan pod tym, panie pośle? Jak ktoś nie pracuje, to się mu nic nie należy?
I oni są, i oni, ale panie redaktor, ja tylko
Pani...
Nie, ale sekundę, bo ja bym chciała, żebyśmy o faktach.
dokończę. Jedno zdanie.
Panie pośle, podpisze się pan pod tym zdaniem, czy nie?
Są szczególne, bardzo wyjątkowe przypadki, w których oczywiście, jeżeli ktoś z powodów niezawinionych został, nie ma zdolności pracy, ja w tym pewnym momencie nie będę ortodoksyjnym U P R-owcem, korwinistą, tak, ja jestem, może, ale, ale powiem tak, ludzie, którzy wymyślili emeryturę obywatelską, wprowadzili ją do dyskursu politycznego, to są ludzie z naszego środowiska, ludzie, którzy zakładali
Korwinistą. No nie ma pan muszki.
I co w związku z tym?
Unię Polityki Realnej, Centrum Adama Smitha, bo ja jestem współautorem reformy, która miała wprowadzać reform, e, emeryturę obywatelską, razem, bo myśmy w, w ramach Centrum Adama Smitha, gdy jeszcze pracowałem w Centrum Adama Smitha, przekonali do tego P S L i to była pierwsza partia, która się do tego przekonała.
P S L też by chciało. Dobra, panie pośle, o konkretach bym strasznie
Więc proszę o
No jakoś nie
chciała, bo,
konkretach rozsądnie,
wprowadza, jakoś nie wprowadza.
bo rzeczywiście, jeżeli się mówi o, pro, o programie Korwina i Nowej Prawicy, to y, latają takie hasła, zdania, trudno się czasami do tego odnieść i one trochę przerażają też.
rozsądnie mówić.
Więc panie pośle, rzeczywiście ja chcę zapytać o konkrety.
Mhm. Ja, pani redaktor, przekazywałem swego czasu wyliczenia dotyczące polityki społecznej.
Ja wiem i miałam, i miałam pytania konkretne i pamiętam, że na jedno z pytań przez cały dzień nie wydębiłam od pana odpowiedzi. Na przykład właśnie na pytanie, jeżeli kobieta siedzi w domu, nie zarabia, ma czwórkę dzieci, zajmuje się domem, kto za nią odprowadza składki?
Mhm. Mhm. Pani redaktor, my, pani, pani redaktor, w sytuacji normalnej to jest piecza rodzinna.
Skąd ona ma potem emeryturę?
Mąż, rodzice, rodzina. No przepraszam, ale, ale, ale
Panie pośle, ale, ale to jest życie. Zdarza się, że mąż po prostu znajduje sobie inną kobietę albo kobieta znajduje innego męża.
ja i pa, pa, pani redaktor,
Ludzie się rozstają. Kto zagwarantuje tej kobiecie, temu y, mężowi?
w chwili, chwili obecnej nikt y, młodej kobiecie, która ma dwadzieścia jeden lat, nie jest w stanie czegoś takiego zagwarantować, a jak ktoś teraz chce coś takiego gwarantować, jest oszustem jak pan Plichta z Amber Gold. Przy takiej dzietności, przy takiej demogra- demografii Utrzymanie systemu emerytalnego, który upadł, zbankrutował, jest możliwe tylko przy gwałtownym podnoszeniu składek, co wypchnie kolejną falę młodych Polaków za granicę, albo przy sprawieniu, że Polska jest gospodarką konkurencyjną i do niej chcą napływać i kapitał, i ludzie, którzy chcą tutaj pracować. Młodej dziewczynie, która ma teraz dwadzieścia lat, nikt, bo podatnicy obecnie nie są w stanie przy takim załamaniu demograficznym zapewnić jakiejkolwiek emerytury. I to jest prawda. Mówienie czegokolwiek innego przy takiej demografii to jest populizm i to jest mydlenie Polakom oczu.
Pan Filip napisał tak: zagłosowałem na Nową Prawicę, bo boję się, że po ukończeniu studiów nie znajdę satysfakcjonującej pracy i będę musiał wyjechać. Pytanie, panie Filipie, czy znajdzie pan satysfakcjonującą pracę albo jakąkolwiek pracę, którą zapewni panu rząd Nowej Prawicy?
Krzysztof Rybiński swego czasu powiedział, pan profesor nauk ekonomicznych, że Polska, w której rządzi nowa prawica Janusza Korwin-Mikkego, to Polska, w której wzrost P K B jest dziesięć procent rocznie. I to są również wyliczenia, to są...
Pan wie doskonale, że różnie są oceniane dokonania ekonomisty pana profesora Rybińskiego, panie pośle.
Tak. Pan Krzysztof, pan Krzysztof Rybiński jest człowiekiem, który był wiceprezesem Narodowego Banku Polskiego i jest w chwili obecnej z bardzo dużymi sukcesami prowadzi prywatną szkołę wyższą, która ma najwyższy współczynnik umiędzynarodowienia.
To wiemy. A fundusz? A fundusz, panie pośle? A fundusz?
Ten, w tym funduszu zainwestowali w formie ubezpieczenia, e, sześć osób zainwestowało.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle.
Więc pani,
Ale pan poseł Ryfiński.
Ja tutaj do tego autora tego tweetu to, to muszę obedrzeć po prostu ze złudzeń, że Kongres Nowej Prawicy nie da nikomu żadnego miejsca pracy, a jeżeli da, to opartego na totalnym wyzysku, bo to przecież Korwin-Mikke mówił wielokrotnie, że kodeks pracy jest zbędny, że człowiek powinien pracować, że człowiek powinien pracować tyle, ile właściciel firmy sobie życzy.
wyzysk to jest zabieranie człowiekowi połowy pensji.
Jeżeli właściciel firmy życzy sobie, żeby pracował dwadzieścia godzin, to ma pracować dwadzieścia godzin, a jak mu się nie podoba, to ma na zbity pysk wylecieć.
Tyle, ile ten człowiek sobie życzy.
To są słowa Janusza Korwina-Mikke.
No i, i pan, pan niczego nie rozumie.
Więc, ale pan znowu przerywa, pan znowu przerywa.
Panowie, nie chórem, proszę.
Bo pan mówi nieprawdę, więc ad vocem mam prawo.
Wie pan, dobre maniery, dobre maniery, Dobre maniery to jest też coś, co powinno pana charakteryzować, bo tutaj się pan przedstawia jako autora genialnych
Ale to się odniesie pan, panie pośle, niech pan poseł skończy.
Jest, jest pan specyficznym nauczycielem dobrych manier.
rozwiązań i do których pan podobno przekonał ludzi. No niestety, niestety jakoś P S L, który deklaruje pan, że przekonał pan do wprowadzenia emerytury obywatelskiej, jakoś broni za wszelką cenę e, KRUS-u. Nawet nie chciał połączenia zusu z KRUS-em, o co postulowaliśmy, wnosiliśmy ustawę, a co dopiero mówić o, o likwidacji KRUS-u, zusu i, i wprowadzenia emerytury obywatelskiej. Więc znowu na wysokim bardzo poziomie abstrakcji rozmawiamy. Tutaj pan, pan Wipler mnie totalnie masakruje. E, więc, więc, więc no na tym, na tym rzecz polega, że
To jest automasakracja, panie pośle.
Tak, jeszcze za chwilę dojdziemy do definicji kuca i <laughs> po prostu...
nie ma, nie ma, nie ma, nie ma nic, nie ma nic Kongres Nowej Prawicy do zaoferowania i nawet pewnie więcej osób się nabierze, dlatego że przecież Kongres Nowej Prawicy nie ponosi żadnej odpowiedzialności, bo mając cztero, czterech europosłów nie, nie jest w stanie ani zaproponować nic w polskim Sejmie, żadnych rozwiązań, ani przedstawić programu jakiegoś rzetelnego, tylko będzie dalej szedł w kontrowersję, bo na czym jest zbudowany kapitał polityczny Korwina-Mikke?
Panie pośle, panie pośle, ale tak szczerze mówiąc, ale tak szczerze mówiąc, to podejrzewam, że zazdrościcie dzisiaj Januszowi Korwin-Mikkemu, młodego elektoratu, który wam sprzątnęli sprzed nosa w dużej mierze.
Na kontrowersji tylko. No nie, bro, nie, nie, nie. Nie, panie redaktor.
Panie pośle.
Panie redaktor, no jak można zazdrościć y, Proszę poczytać komentarze.
Ponad dwa razy lepszego wyniku wyborczego.
Proszę, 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 proszę.
Absolutnie się tego nigdy nie zazdrości.
Nie, nie, no. Pan z matematyką widzę jest y, troszkę na bakier. Na nas zagłosowało półtora miliona wyborców w dwa tysiące jedenastym roku. Na Nową Prawicę kilkaset tysięcy.
Ja, a ile a ile w niedzielę zagłosowało? A ile w niedzielę zagłosowało?
Kilkaset tysięcy zaledwie na Nową Prawicę.
pięćset tysięcy przy frekwencji dwadzieścia trzy procent.
Ale, ale ja panu nie przerywałem, naprawdę, niech się pan zlituje.
No dobrze, panie pośle, ale przepływ młodych, młodych ludzi jest również, że tak wskażę, w tę stronę i szukamy dzisiaj odpowiedzi na pytanie, dlaczego się tak stało, bo wielu polityków i obserwatorów sceny politycznej mówi, że to w ogóle bezrefleksyjni ludzie poszli głosować. Wie pan, no ja nie sądzę, ja myślę, że jednak jak człowiek podejmuje taki wysiłek, że wstaje rano, idzie do urny albo wstaje, nie wiem, później, to kieruje się nie tylko, nie wiem, tym, jak powiedział minister Sikorski przed chwilą w, u konkurencji, że to są jaja jakieś, że to jest jajcarski elektorat. No chyba nie tylko.
Znaczy, część, część, część jest jajcarskiego elektoratu, część y, chce pokazać środkowy palec, palec całemu establishmentowi i wszystkim partiom, tak, żółtą kartkę.
No szuka, tak? Szuka gdzieś.
Więc to jest taka decyzja zwykle emocjonalna, ale tak jak mówię, takich ludzi może być w Polsce coraz więcej, ale my nie będziemy zazdrościć osób, które no, podzielają tego typu poglądy i na przykład gardzą osobami niepełnosprawnymi, bo ja z wieloma wyborcami z Nowej Prawicy rozmawiałem.
To jest wielka nieprawda. Ile osób niepełnosprawnych startowało z ruchu Palikota?
Proszę pana, nawet osoby całkowicie niesłyszące były na naszych listach, także było sporo takich osób.
Ile?
Proszę pana, proszę pana, proszę pana,
Ile? Bo Olejniczak, Olejniczak kiedyś w jednym ze studiów powiedział, że kilkanaście, a później się okazało, że nie było nikogo.
nie, ja, ja,
A u was ile? Bo wiem,
U nas, u nas
to nie jest, to nie jest
że była,
były dwie, u
kryterium.
mhm, była dziewczyna jedna, która była na wiecu na Placu Zamkowym i...
nas były dwie osoby, u nas były, u nas, u nas, u nas, u nas były dwie osoby, ale to są ludzie, którzy ciężko pracują i bardzo mocno nam pomagają.
I my, która z tych osób miała miejsce biorące? I, i ile było kobiet?
Panie, ale u, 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 u was nikt, u was nikt nie miał miejsca biorącego, a kobiet była prawie połowa, ponieważ są parytety, chociażby z tego powodu.
A może ile kobiet było na, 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 u was na listach? Kobiet. Właśnie, u nas było dokładnie połowa praktycznie, plus minus jeden, także, e, tak, także, e,
I, i gdzie teraz jesteście?
Bo tak sobie pomyślałam, panie pośle, kiedyś chcieliście obniżać ten czynne, czynne prawo wyborcze do szesnastu lat.
tak.
Wie pan, czym by się to skończyło dzisiaj dla pana
Ośmiu
Niczym,
adwersarza?
eurodeputowanych.
niczym, niczym by się nie skończyło, bo to jest folklor.
Nie, myślę, że byłoby więcej niż siedem, szczerze mówiąc.
Panie redaktor, no musimy bazować na liczbach bezwzględnych, a nie na procentach,
Ośmiu siedem.
Mhm.
bo naprawdę no, wybory do Europarlamentu to jest zaledwie kilkaset tysięcy głosów.
No na frekwencji musimy jeszcze bazować, panie pośle.
Przy frekwencji takiej, jak była w dwa tysiące jedenastym roku, Nowa Prawica byłaby znowu pod progiem finansowania, już nie mówię pod progiem wyborczym, ale pod progiem finansowania. I z tego się wyrasta. Ci młodzi ludzie, naleje im się, jak to się mówi, wody do uszu i ochłoną po tym wszystkim, po tych masakrach lewaków, ochłoną, dojrzeją i to jest normalne. No, każdy, ja praktycznie nie ma osoby, która by nie chorowała na ten korwinizm przez pewien czas, ale to się zwykle kończy około dziewiętnastego roku życia.
Ja, ja, ja myślę, ja
Część osób dłużej
Podejrzewam, że pan
myślę,
oczywiście jest
poseł Wipler Trochę starszy, ale...
Ja myślę, że ten festiwal arogancji do wyborców niestety odbije wam się, czy stety, bo dobrze wam nie życzę, odbije wam się czkawką. Ci młodzi ludzie, te pół miliona osób, to są ludzie w olbrzymiej mierze w poniżej czterdziestego roku życia. To są ci ludzie, którzy mają do wyboru albo, albo, albo mają...
I się uświadomią, będą uświadomieni niedługo waszymi dokonaniami, bo co zrobicie, będąc w Europarlamencie?
Ci ludzie mają do wyboru, a pan mówi, że nie przerywa. Ci ludzie będą mieli albo do wyboru spłacać dwa i pół biliona długu w zusie, bilion długu publicznego, płacić coraz wyższe podatki i dokładać w tym roku pięćdziesiąt cztery miliardy dziury budżetowej i będą składali się coraz bardziej, coraz mniejsza liczba osób będzie płaciła coraz wyższe podatki na utrzymanie coraz większej liczby emerytów, rencistów i urzędników, albo powiedzą basta. I oni teraz mówią basta, mówią koniec i dla was jest to
No i teraz ja pytanie do pana.
Okej, panie pośle.
No i basta, co to znaczy to basta?
bardzo przykre, bo bardzo, bardzo ba, powiedzą, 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 że panie, panie pośle, oczywiście, że tak, ponieważ my będziemy uchwalali tylko zrównoważony budżet.
Bo to jest właśnie hasła, slogany basta, basta, powiedzą stop. Zniknie ten dług? Zniknie ten dług, jak zdobędziecie władzę? Czy zniknie ten dług? Te biliony złotych, czy zniknie ten dług? A, no właśnie, tak.
Posłowie Nowej Prawicy nigdy nie podniosą ręki za budżetem, który jest niezrównoważony.
No ale, ale zniknie ten dług, ale nie będziemy obsługiwać tego długu?
Chcemy wprowadzenie tego do konstytucji. Jeżeli będzie, jeżeli będzie cały czas zrównoważony budżet, to matematyka wskazuje, że w miarę upływu czasu zostaną spłacone wszystkie kredyty. I tyle.
Ile to, ile to czasu zajmie?
Panie pośle.
To zajmie nawet kilkadziesiąt lat, dwadzieścia, trzydzieści, ale nie będziemy zwiększać obciążeń.
No, no właśnie, no właśnie.
Nie będziemy zwiększać obciążeń.
Panie pośle, czy istnieje gdzieś na świecie państwo urządzone, że się tak wyrażę, po Korwinowemu? Bo my cały czas słyszymy o pewnej, nazwijmy to, yy, Nibylandia, mówi pan
Nibylandia.
Chcemy, chcemy, pani redaktor, w różnym stopniu, różnego rodzaju.
poseł, utopii. Czy gdzieś to tak działa? Że nie ma podatków, wszystko jest prywatne.
Powiem tak, w chwili obecnej, w chwili, w chwili obecnej jest bardzo głęboka deregulacja przeprowadzana w Australii.
Komiksy, beletrystyka.
Jednym aktem prawnym kilkadziesiąt tysięcy aktów prawnych zostało zlikwidowanych, wyrwali olbrzymią liczbę chwastów. Szwecja wprowadziła ustawową.
No widzi pan, a u nas wielki deregulator Jarosław Gowin uśmiecha się do Prawa i Sprawiedliwości.
Wielki deregulator zabłądził i myślę, że będzie błądził dalej. Z wielką ciekawością obserwuję, co się...
Zaprosi go pan do Nowej Prawicy?
Myślę, że gdyby nie pycha, to już byłby w Nowej Prawicy, bo mu mówiłem, że albo razem z Korwinem zbuduje formację, w której będzie człowiek, który ma w sobie dynamit, czyli Janusz Korwin-Mikke, i siła spokoju, czyli Jarosław Gowin. A on nie skorzystał z tego, bo bał się właśnie ostrych, kontrowersyjnych, publicystycznych wypowiedzi Janusza Korwin-Mikkego i jest w chwili obecnej w miejscu, w którym jest.
Króciutko panowie, na koniec po zdaniu chcę zapowiedzieć jutrzejszy program. Wielka dyskusja wokół osoby generała Jaruzelskiego, wokół jego pogrzebu. Panie pośle, jakie jest pana zdanie w tej mierze? Pogrzeb będzie na Powązkach.
Ja jeszcze tylko ostatnie zdanie.
Mhm.
Bardzo łatwo będzie odebrać poparcie Januszowi Korwinowi-Mikke, bo znajdzie się jeszcze bardziej ekscentryczna osoba, która pójdzie jeszcze dalej w kontrowersji.
Panie pośle, przekonamy się, ponieważ kończy się nam czas, proszę o opinię na temat generała.
Nie robimy polityki na trumnach osób. To specjalistą są koledzy z list pana Wiplera, posłowie PiSu.
I zdanie od posła Wiplera.
Ruch, twój ruch się nie zajmuje tego typu sprawami.
Krótkie zdanie, panie pośle.
To, jak powinien być traktowany generał Jaruzelski, to najlepiej zadać pytanie ofiarom, rodzinom ofiar, które zginęły w stanie wojennym.
Jutro pytania zada na ten temat Wojciech Szeląg. Myślę, że będzie duża emocjonująca dyskusja. Już teraz zapraszam. Za dziś dziękuję. Przemysław Wipler, Armand Ryfiński.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dyskusja o młodych, wydarzenia, opinie, komentarze także za moment i tam podsumowanie naszej sondy. Dobranoc.
Ja mogę prowokować, ja mogę pójść na dyskotekę i nawet pić alkohol.
Zabierzcie nam auta, zabierzcie nam auta, po prostu nie będziemy popełniać przestępstw, bo zabierzecie nam auta, aresztujcie nas, wsadźcie nas do więzienia i będziecie mieli problem.
Ale cieszę się, że ma pan męski głos, chociaż jedno jest naturalne dzisiaj.
Tak, dlatego właśnie nie śpiewam.
Okej.
Na przykład, że według prawa polskiego inwalida bez nóg nie może pracować w chłodni, bo może sobie nogi odmrozić.